Rozpoczęło się liczenie głosów oddanych na projekty w ramach Wałbrzyskiego Budżetu Partycypacyjnego. Z urn wyciągnięto prawie dziewiętnaście tysięcy kart. Internetowo głosowało ponad pięć tysięcy osób. Zwycięskie projekty zostaną zrealizowane w przyszłym roku. Przypomnijmy, że do wydania jest dwa miliony dwieście tysięcy złotych na projekty lokalne i milion osiemset tysięcy na projekty ogólnomiejskie.
Teraz pracownicy Urzędu Miejskiego w Wałbrzychu wykonują żmudną pracę, to znaczy wpisują każdą kartę do systemu, tak by sprawdzić, czy oddany głos był ważny. To znaczy, czy osoba, która go zagłosowała, miała do tego uprawnienia, czyli czy jest zameldowana w Wałbrzychu i czy głosowała na odpowiedni projekt lokalny.
Urzędnicy sprawdzają też, czy ktoś nie oddał więcej niż jednego głosu, na przykład jednocześnie głosując internetowo i na karcie do głosowania. Czy nieważnych głosów może być dużo?
Ciężko jeszcze określić, dlatego że teraz trwa, trwa liczenie i trwa sprawdzanie tych, tych kart, aczkolwiek mieliśmy też sygnały, że część osób już głosowało internetowo, a także później podpisywała się pod jakimiś kartami, które na, na, na wnioski.
Wśród dziewiętnastu tysięcy głosów przekazanych za pomocą kart prawie dziesięć tysięcy dotyczyło projektów ogólnomiejskich.
Podejrzewam, że w przyszłym tygodniu poznamy już wszystkie wyniki, jak i frekwencję, jak i liczbę zwycięskich projektów, a także również poznamy liczbę głosów nieważnych.
Pierwszym etapem wałbrzyskiego budżetu partycypacyjnego było składanie przez mieszkańców projektów zadań, które dotyczyły bardzo różnych dziedzin. Od nauki i szkół przez rozbudowę hospicjum po bulwar nad Pełcznicą i skocznię narciarską na Gliniku. Później komisja wybrała te projekty, które można było zrealizować, odrzucając te, które na przykład nie dotyczyły gruntów miejskich. Po głosowaniu okaże się, które projekty zwyciężyły.